Witajcie, z tej strony Michael, zapraszam Was na ostatnią rundę sezonu jedenastego Fim Speedway Grand Prix piętnaście. Walka o mistrzostwo między czterema zawodnikami. E, Nasz najgroźniejszy rywal Jarosław Hampel stoi po naszej prawej stronie. Tracimy do niego cztery punkty w klasyfikacji mistrzostw. E, Mamy też Grega Hancocka. E, Na jego koncie było troszkę mniej punktów od nas, ale jednak też jest w walce, ma sto trzydzieści siedem, my sto czterdzieści jeden, Hampel sto czterdzieści cztery i wystartowaliśmy nasz pierwszy wyścig w tych zawodach. I już tutaj zamierzam odrabiać punkty do Jarosława Hampela i powiększyć przewagę nad Gregiem Hancockiem. W tej rywalizacji jest jeszcze Nicki Pedersen, który ma tyle samo punktów co ja przed tymi zawodami, czyli sto czterdzieści jeden. E, No a na, na inaugurację tego wy-, e, tego Grand Prix na razie prowadzi Troy Batchelor, a więc duża niespodzianka. E, Ten, który, który nie liczy się tutaj w walce o nic, na razie jedzie na pierwszym miejscu. My tymczasem przebiliśmy się na miejsce drugie, wyprzedzając Grega Hancocka. Wjeżdżamy w ostatni łuk trzeciego okrążenia i za chwilę rozpoczniemy ostatnie. Gonimy jeszcze Troya Batchelora, ale będzie ciężko tutaj dogonić. Myślę, że ta strata nasza jest, e, zbyt duża, żeby Australijczyka wyprzedzić. Tymczasem Jarosław Hampel przed Grega Hancocka to w sumie nie jest dla nas dobra informacja. Ale dobrą informacją jest to, że nie tracimy punktów do Jarosława Hampela, a nawet odrabiamy. Co prawda jeden, ale każdy punkcik się liczy. Zostały dwa punkty do odrobienia do Hampela. E, Jak zaczął Pedersen? Pedersen zaczął od zera, też dobra informacja. Przechodzimy teraz do biegu szóstego. Tutaj naszymi rywalami będą Michael Jepsen Jensen, Dzika Karta, Jason Doyle oraz... e, No więcej rywali już nie mamy, po prostu stoimy na czwartym polu startowym.
No liczyłem na więcej punktów w tym wyścigu, przywieźliśmy tylko jeden niestety. Jak Jarosław Hampel, bo na tym będziemy się głównie skupiać, no ma jeden punkt więcej od nas, a więc o cztery prowadzi w mistrzostwach. Hancock bez punktów po dwóch startach. Nie zauważyłem, ile tam miał punktów Nicki Pedersen, ale przechodzimy już do biegu dziewiątego w porównaniu. Tutaj po prawej stronie mamy Woffindena, który dostał dziką kartę na Speedway Grand Prix dwa tysiące dwadzieścia sześć. Dla mnie to jest skandal. Możecie napisać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. No i na trzecim polu startowym Nils Christian Iversen, zawodnik P S G tu Poznań od następnego sezonu i pod bandą Andreas Jonsson. Prowadzenie od startu do mety, trójeczka na naszym koncie. I teraz czekamy, co w trzeciej serii zrobią rywale. No Pedersen miał trzy punkty po dwóch seriach, czyli tak jak my. Teraz jak to wygląda? Hampel ma dziesięć punktów po czterech startach, Pedersen ma siedem. No tego Hampela będzie ciężko chyba tutaj dogonić. Hancock się obudził, ale Hancock już tutaj nie jest w walce o nic, no już tutaj nie ma szans na nic. No musimy gonić Hampela, najlepiej jakbyśmy teraz wygrali i mielibyśmy wtedy cztery punkty straty w mistrzostwach do niego. I w tym biegu o te punkty powalczymy z Chrisem Harrisem, Chrisem Holderem i Matejem Żagarem.
Udało się dowieść tą trójeczkę. Tuż za nami na metę wpadł Chris Holder, ale mamy to dziewięć punktów na naszym koncie i teraz ostatnia seria fazy zasadniczej. Hampel tylko jeden punkt w biegu siedemnastym, a więc on kończy fazę zasadniczą z jedenastoma punktami. Także mamy teraz szansę na powiększenie przewagi, jeśli byśmy wygrali. Powiększenie przewagi w tym, w tych zawodach i zmniejszenie strat w klasyfikacji Mistrzostw Świata. No i mam tutaj Nickiego Pedersena. To też jest istotna rywalizacja. Ma dwa punkty mniej od nas. Najgorszy możliwy scenariusz w tym wyścigu. Wygrywa Nicki Pedersen. Ja przyjechałem niestety ostatni. No nie spodziewałem się tego, szczerze mówiąc, że będę ostatni. A więc sytuacja wygląda bardzo źle, bo do Hampela tracimy siedem punktów, czyli... Nie, sorry, pięć. Matma mnie zawiodła. Eee, Okej. Czyli my musimy wygrać dwa wyścigi. Hampel może zdobyć tylko jeden punkt w tych dwóch wyścigach. Ciężkie zadanie, naprawdę ciężkie, ale jeszcze musimy patrzeć na Nickiego Pedersena, który w mistrzostwach też nas wyprzedził o jeden punkt. Także tu jeszcze jest walka o medal srebrny. No i złoty cały czas, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Hampel po naszej prawej stronie w kasku białym i na niego będziemy zwracać szczególną uwagę w tym wyścigu.
Rozpoczynamy trzecie okrążenie. Hampel prowadzi, my na miejscu drugim, ale nawet jak go wyprzedzimy, to nic nam to nie zmieni. Musimy... Musiałby Hampel spaść na trzecie miejsce. Ostatnie rozpoczynamy okrążenie. Będzie atak na Hampela. Myślę, że możemy go wyprzedzić, bo jesteśmy bardzo szybcy przy tym krawężniku. Jest, obejmujemy prowadzenie, ale nic już tutaj nie zrobimy. Nic tutaj Hampelowi nie zrobię. Więc oboje pojedziemy w finale, a to znaczy, że Jarosław Hampel zostaje mistrzem świata w tym sezonie. No niestety nie udało się. Nie udało się wyszarpać tego mistrzostwa. Walka do samego końca, ale niestety się nie udało. Drugi półfinał, Nicki Pedersen odpada, także my mamy zapewniony srebrny medal. Wiemy już, kto jaki medal zdobył. Nic już się tutaj nam nie zmieni. Hampel mistrzem świata, Krzysztof Kasprzak wicemistrzem świata i brązowy medal dla Nickiego Pedersena. I ostatni wyścig sezonu, Grande Finale. W kasku czerwonym Tai Woffinden, w niebieskim Jarosław Hampel, w białym Andreas Jonsson i my jedziemy w kasku żółtym. Zalicza upadek Jarosław Hampel w finale, a więc nie będzie go na podium. No ale myślę, że niewiele mu to zmienia, bo już ma Mistrzostwo Świata. A więc teraz tylko kto na jakim miejscu zakończy te zawody. Woffinden, Jonsson, Kasprzak.
Brakowało prędkości w tym wyścigu, miał, były też małe problemy na trasie i kończymy na miejscu trzecim. Przed nami na drugim Tai Woffinden, a na zakończenie sezonu wygrywa Andreas Jonsson. Myślę, że mała niespodzianka, bo on raczej jest w tej drugiej części klasyfikacji generalnej mistrzostw. Także mała niespodzianka, jeśli chodzi o zwycięzcę na sam koniec. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten sezon jedenasty. Tutaj mamy końcową klasyfikację, wyniki Mistrzostw Świata. Hampel Mistrzem Świata, my na drugim miejscu jako Krzysztof Kasprzak, później Pedersen, Hancock, Woffinden, Chris Holder, Iversen, Żagar, Jan... Przepraszam, Janowski, Doyle, Jonsson dopiero jedenasty, a teraz wygrał. dwunasty Chris Harris, trzynasty Troy Batchelor, czternasty Michael Jepsen Jensen i ostatni był Thomas Jonasson. Tutaj jeszcze mamy wyniki poszczególnych rund. Warszawa zwycięstwo, w Tampere byliśmy na czwartym miejscu. Praga zwycięstwo, Cardiff drugie miejsce, Malilla siódme, sorry, Daugavpils tam było, już się pogubiłem, no ale widzicie te wyniki. No niestety Krsko, Krsko i Stockholm, myślę, że tam przegraliśmy to mistrzostwo, tam nam poszło najgorzej zdecydowanie. No i to by było na tyle chyba, jeśli chodzi o ten sezon, więc dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć!